Powiedz coś.
Mówię coś? W grze? W grze? Nie wiem, a tutaj mam.
A, nie wiem, gdzie.
O. Zastanawiam się, na którym przycisku voice chat mam. Oj, mój ulubiony głos.
O, bo ty mówisz.
Nie, mówiłem wcześniej.
Znaczy nie, A, dobra, no.
Tutaj chyba o mam.
Dobra. No 180 około, nie?
Oj, tutaj jeszcze jest wskazówka.
To byli. A no to chyba o to mi chodziło. Tak. To ty? Ty.
Tak, tak, mają. Nie zobaczyłem ich. Ale gdzie jest ten? Tu. Psy i kruki tutaj są.
Oj.
Oj, tam jakieś strzały, wybuchy.
Tak trochę bardziej. No nie, no chlewnia tylko tam może być. Nie wiem, czy siekiery nie wezmę. Kurde, mam full i szukam. Dobra, wziąłem siekierę sobie.
Kurde, rozwaliłem se palca. I akurat tego, co shifta klikam.
W sensie mały?
No, no.
No nie.
Jak klikam tego shifta, to aż boli.
A co, przeciąłeś czy co?
No, no. Taką lekko rozcięty tam.
Kurde, gdzie ja biegnę? Przed nami już strzelają.
Patrzę. No.
O. Kurde, ptaki. Dołem biegnę.
Ale dobra taktyka. Boli mnie palec, przycisnąłem go bardziej, żeby bardziej bolał, to ten mniejszy ból się stał mniejszy. Znaczy, nawet niezauważalny.
Rozumiem.
<laughs> O kaczki.
No tu kaczka na górze zaczął wariować zombie jeden. To na ciebie?
Nie wiem. Ja biegnę za tobą od razu, więc...
A, no to trzeba uważać, czy z tyłu ktoś nie biegnie. Tutaj będzie trzeba iść, bo tutaj nie wiem, gdzie dokładnie mogą być. Dobra, idźmy już.
No, neta, uważaj na tego.
Kurde. Tam ktoś łazi albo...
Dach, dach, dach.
Właśnie tam na dole kogoś widziałem, mi się wydawało. Kurde, to jest kolczatka. A tu są jeszcze ptaki, no nie wierzę. Tak, no łazi na dachu. Ej, ale ucieczka jest z naszej strony.
Dwóch tam było.
Cały czas łazi na dachu i się patrzy w lewą stronę.
Widzę, tam jeszcze jeden na dół biegł od nich.
Czekam, czy się zatrzyma, czy nie.
Ja też czekam. Zbieg. Zbiega do środka.
Wiesz, nie chcę niepotrzebnie strzelać, żeby pozycji bywać.
No ja też właśnie. Jakbym miał snajperkę, bym oddał strzał, ale...
No tak nie ma co ryzykować. Dobra, bardziej... A, ty jesteś wyżej. Dobra, podbiegnę na szybko. Widzieli.
Tam biega jak coś.
Kurde, tu... O, nie zauważyłem ich. Chciałem powiedzieć, że tu też są.
Mogę ci powiedzieć.
Dobra, walić, to już pobiegnę ten kawałek. Wyżej na mnie się skupią. O.
Oddałem, zabijałem się.
Bardzo dobrze. Idę bardziej z lewej, bo to jest... Tak, to jest ucieczka. Tu gdzieś na blisko ktoś biegł.
W środku.
Tu łażą, bo widzę.
O, widzę jak padł jeden. O, mi się wygłuszyły dźwięki.
Mi też właśnie. Oby im też.
Nie wiem czasami o co z tym chodzi. Uważaj, bo tutaj się wywalił gościu, nie? Jeden dynamit chyba od góry wrzucę, wiesz?
Zaraz złapią, więc uważaj. Jeden tu leży.
No kurde, prosto pod nogi. I to jeszcze ty.
Mój dynamit? A ja od dachu wrzuciłem, to ty już... A. Ale ładnie cię zabiłem. Mam nekromantę, podnieście? Oj, słyszę gościa na plecach.
O. To może zdążysz podnieść.
Aha, oni się tam powybijali. Bo nikt nie podnosi wskazówki.
Koło mnie są dwa trupy. Idę powoli, bo kiwie, czy ktoś tutaj nie jest jeszcze.
To się rozejrzy. Za mną chyba powinien ktoś być. Mi się wydaje.
Biega na 240, 255 jeden.
Oj. O.
Nie jestem pewien, czy gdzieś tam nie jest w tym.
O jest.
Sprawdź, jak możesz.
Nie, tam jest 270, tak dokładnie.
Tam? Tam go widzę. Pewnie będzie celował, to ty w niego wyceluj może. Widziałeś go?
Właśnie nie, tak próbuję najechać na niego, ale nie widzę. Dobra, poczekaj. A gdzie te trupy na dole?
Tak.
Jest odnowa wskazówka.
Cały czas jest tam.
Masz tę snajperkę? Już nie.
Dwóch tam jest.
Widzę, jeden dalej jest trochę.
Dwóch jest. Amunicja by się przydała. Tego jednego downa strzelałem. To samo w razie W.
Żegnaj.
No.
Tam jest trzech nawet, bo jeszcze jeden dalej trochę jest. O gówno. Wszystkie bronie podniosłem i... Ja pierdzielę. Dobra. Ej, czemu ja mam
Kijowo tak na dłuższą odległość.
Kurde, mocno oberwałem.
Rzuca coś?
Tak, tylko nie wiem, czy tu niżej. Siebie? Mam jednego.
Teraz zajrzę. Dobra, jest dwóch tutaj, na wprost. 270, 255.
Daleko, blisko.
Dość blisko, gdzieś tak, o na takiej odległości.
Słyszę. Obiega, na 165 biegnie. Na plecy nam. Padł.
Zginął.
Dobra.
Zabiłeś go? Czy on się wyjebał coś?
Nie, nie, nie. On. Kurde, nie wiem dokładnie, gdzie był. Chciałem go podpalić, a w ogóle nie widzę, gdzie jest.
O góry chyba tutaj.
Może, dobra, walić go. Tego jednego trzeba pilnować. Sprawdzam. Dwóch jeszcze jest, na 330.
Dwóch, 330.
No.
Głowa.
Stał, czy co to był za dźwięk?
Głowę dostał, bo mnie wyciszyło, wyciszyło, dostał głowę i odciszyło.
Tutaj w razie W dołem przez wodę nie przechodź, bo pułapkę wstawiłem.
O.
Na dachu. Mierzę w niego. A już kurde, chyba mnie widział. Był tutaj na dachu. Cofam się, czekam i słucham. Ty mów, jakbyś coś rzucał, żebym wiedział, że to ty, a nie oni. Tu jest za tym, w środku.
Leży jeden.
Dobra, drugi chyba tam, nie wiem, czy dwóch naraz nie było.
Nie, czysto jest, czysto jest. Bo ja tutaj tego jednego zabiłem, bo głowę dostał.
Dobra, przeładowuję. A, całkowicie czysto jest?
Tak, tak.
Okay. Kurde, przestałem ładować. Dobra, to co, można spadać.
Jeszcze się rozejrzę tak dla pewności jeszcze raz, bo mogę się akurat. Dobra, czysto, czysto. Dobra.
Trochę się skupili na mnie, trochę na tobie, idealnie.
O, jak dinkę gościu jeden wyrwał tutaj. Wychyla i taka jak bania, nie? Oj, czemu nie wiadomo. A w sumie dużo teamów poszło, nie?
No tutaj nie wiem, czy nie wszystkie.
Czysto. No chyba wszystko.
Wiesz, jest jeden boss, więc zapewne poszły wszystkie.
Czysto w każdym razie jest.
Nie!
Oj, sorry, zapomniałem. Zapomniałem. A. O, daleko byłeś, na szczęście.
No. Mówię, chciałbym, żeby albo dali łatkę do tego, albo w następnej części, żeby faktycznie, wiesz, wchodzi do wody czy coś, albo deszcz pada, to gasną i giną, albo cokolwiek.
No, chociaż tyle dali, że dymnymi da się ich zabić.